I dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na kanale i tak, zrobimy sobie tier listę hot postaci z FNAF. Nie wiem, zostaw suba, bo chcę wbić 300 do końca roku. Dobra, więc zaczynamy. Jest tutaj wiele postaci, które możemy sobie wybrać. Czy jest tutaj ta tak, jest tutaj ta osoba. I wybieramy. Pierwsze mamy Mangle. Kurwa, kim są ci ludzie? Ja ich nie znam. Kim oni są? To może by było, ale damy na ujdzie. Co to jest? Phantom? Marionetka. Super. I może być. Ma fajne historie. Mamy też Phantom Chica. Phantom Chica. Ona wychodzi z telewizora jak Samara, więc... Ale jest też taka spalona, więc damy tutaj. Iwan, no kidus, ale no jest ładny. Taki dzieciok. Taki mały, martwy dzieciok. Ktoś tutaj dojdzie, nie wiadomo. Dobra, o nie. To był Nightmare Balloon Boy. Balloon Boya nie lubimy ich, więc idzie do wyjebania. Rockstar Bonnie. Rockstar Bonnie może być. Nie jest jakiś taki mega przystojny, ale może być. Tutaj. Dobra, lecimy. Jakaś taka wkurwiająca baby, to ona idzie do wywalenia, bo ona wnerwia. Glamrock Mr. Hippo. No, nie da się chyba go jakoś taką mega kolorowo zobaczyć, ale jeśli każdy dobrze pamięta, jest on fioletowy. Więc może ujdzie. Lefty. Lefty nie ma oka, ale trzyma w sobie marionetkę. I czy się nada jakoś będzie ładny? No nie wiem, no ładny jest. O. Ten robocik z Security Breacha. No jest brzydki. <laughs> I wkurza. Tym, że jak się wejdzie, to się atakuje. I daje swoje syreny, by przywołać ludzi, których nie lubimy. Dobra. Funtime Freddy. Phantom Freddy. No jest ładny. Ma swojego małego pseudoposa bombona. I... Nie ma go w tej części. Dobra, nie ma go w chyba WC, nie coś mi się tak wydaje.
Dobra, mamy Foxy'ego. Gdzie by mógł być Foxy? No Foxy to jest zarobista postać. Ja go bardzo lubię. Więc jest ono ładne. Jeśli tutaj ktoś dojdzie, to wiedz to, że <laughs> nie, nie simpuję do tej osoby. Okej. Co można o nim powiedzieć? Wchodzenie robi nam taki jumpscare, że można ogłuchnąć. Ale jest patyczkiem takim. Więc dziecko idzie tutaj, nie wiem, co robi to dziecko, ale nie. To prawdopodobnie może być Henry, więc Henry może być. Golden Freddy. Tak samo jak mówiłem o tym gościu, o. I to tutaj, bo ja lubię też tą postać. Jakaś tam Chica. Dobra, gdzie damy tą jakąś tam Chikę? Jakaś ta Chica, no może być. Może być taka Chica. Czy ja serio mam do wyboru <laughs> martwe dziecko? <laughs> Dobra. Martwe dziecko pójdzie do wywalenia. <laughs> To jest Chica. To jest Chica, gdzie może trafić. Jeśli ma dziób, to jest sexy. Jeśli go nie ma, to jest ładny. A z racji tego, że ma dziób, to idzie na seksaki. I ma fajne, tak. Ty, nie wiem, kim ty jesteś, nie wiem, jak się nazywasz, ale robisz takie łubu dubu dubu w S T D Y E U C N. Monty. Monty. Może nie no. No, mam trudny wybór. Ale jest ładny, dam go tutaj. Ty, nie wiem też, jak się nazywasz, ale jesteś z Sister Location, więc no ujdzie. Choć z niego są takie kabelki, ale jest git. El Zipo. El Zipo może też ujdzie, bo on tylko daje reklamy. Chyba. Ennard. Ennard. No, to nie jest za ładny dla mnie. Robocik. Pan robocik z Security Breacha. No słodki jest. Taki słodki robocik. Dobra, zostałam przesunięty. Więc pan Afton, no ujdzie. Monty też ujdzie, bo chociaż jest trochę zniszczony. Elizabeth, jesteś ruda, więc ujdzie.
Grzegorz, który może być Gregory Botem, kekhe. Jest ładny, więc może iść tutaj. Jakiś król. Jakiś król lobotów. Więc król lobotów niech pójdzie. Nie no, nie jest za ładny. To jest chyba Bonnet albo Bon. Nie, to nie Bon, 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 Bon jest tu. To będzie chyba Bonnet. Bonnet to trzeba kliknąć w nosek, więc jakiś taki słodziutki. Taka, więc pójdzie tutaj, ujdzie, o. Helpy! Może być, on jest spoci. Spoci morda. Kolejny robocik. Jezu, nie, nie lubimy, one są takie iu, iu. Gdzie był ten kolega? On był wkurzający, on nic takiego złego nie robił, więc może być. Marionetka idzie tutaj, bo straszna i tak dalej. O, Chica. Chica może być. Chica jest spoko. Lubimy Chica, ona robi dobrą pizzę. Afton. Po raz drugi. Tak, po raz drugi. Pan Afton, który prawie nic nie robił w tej grze. Po tym jak wygląda, damy go na ujdzie. Nie pamiętam ciebie. Nie pamiętam jak się nazywa, ale coś tam z Freddym było związane. I do jego brzuska trzeba dawać 5 monet, więc może być LOL bit. To też tutaj może być, bo tutaj chyba u niego trzeba LOL wpisać. Ten talerzyk, no taki średni, plusz trap. Pluszakowy trap. To tak, dobrze mówię, plusz. Nie, to był Fredbear, przepraszam, nie bijcie mnie. To był mały Fredbear pluszakowy i on jest spoci. Toy Bonnie może być ten, no on może być przydatny, bo do niego można włożyć wiele rzeczy, więc on może być, znaczy ujdzie. Jakiś czarny Foxy, nie będzie go widać w ogóle, ja tego położę. No to tutaj. Bonnie! Bonnie, Bonnie, Bon, B, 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 B. Dobra, ujdzie. Ty jesteś do wywalenia, bo wywalasz grę. Ty jesteś nikim. Nic takiego nie robisz. Glitch Trap. Glitch Trap może być, jest super. Foxy, gdzie był Freddy? Foxy może iść tutaj. Pan Jajo Jajo. Boże, jakie ja im nazwy wymyślam. Raz jest pan z talerzami, raz Jajo Jajo. I Jajo Jajo ujdzie. Chikorita. Chikorita, mokra woda. <laughs> Chikorita ujdzie. One do wywalenia. O nie, one są najgorsze. Chica, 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 Chica. No tutaj. Sorry, straszna jesteś, mordo. Bon, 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 Bon. Może iść tutaj. Freddy Fazbear. Freddy, Freddyson. Fryderyk idzie tutaj. No jest ładny. Mike. Mike oczywiście też jest ładny. Bo tak. Przez wiele zdjęć i filmik. Blobuś! <laughs> No kurwa.
To jest oczywiste, Blobuś jako seksiak musi iść. To jest każdy, kto uwielbiała Bloba, mnie polubi. Powie, wow, MONSTI, w końcu to jest jakiś zarąbisty wybór. Jesteś super, lubię ci, dam ci lajka. Springtrap. Springtrap, no, jest taki, może być. Gdyby nie miał tam w sobie ludzia, to by mogło być lepiej, ale może być. Do to wystających flaków można się przyzwyczaić. Fredbear może być. Może być. Jest spoko, jest ładny. Ten, no taki, nie, mało go można zauważyć i taki tam. Zniszczona Roxy. No, zniszczona Roxy, no może ujść. Może nie ma oczu, ale jest git. Ballora. Ballora. Ballora ujdzie. Robocik sprzątający. One chyba też dawają alarmy, więc dam cię tu. Giga Music Man ujdzie. Jezu, ile jest na ujdzie. Nightmare Freddy. No on jest straszny, więc nie. Purple Guy! Może być. Purple Guy jest spoko. Dobra morda. Razem chodzimy na wódę. <laughs> Roxy normalna. To idzie tutaj oczywiście. Tak. <laughs> Ej, napiszcie w komentarzu, ile było razy powiedziane tak. A wtedy dam wam serduszko. Albo zróbcie hashtag tak. To wtedy dam wam serduszko. Dobra. Plushtrap! Plushtrap idzie tutaj, on jest zarąbisty. O, Elizabeth Bot. <laughs> No ty nic nie robisz, po prostu siedzisz. Dobra, z tego, że nic nie robisz, to się wywalam z rodziny. Music Man. Idziesz tu, bo ganiasz mnie po wentylach. Phantom Foxy. Może być. Jest git. Withered Chica. Tu ujdzie. Funny. To już się nie mieści. Leci na górę. Też wiadomo czemu. <laughs> Ty, żaba. Żaba. Żaba jest i git. Nie mieścisz mi się, sorry. Idzie. Red idzie na... Daj mi wejść. Dobra, weszłam ciebie. <laughs> Bonnie. No Bonnie też może tutaj iść. Mr. Hippo może być. To jest chyba Spring Bonnie, ale w innym świetle, więc możesz być. Jakiś Freddy <laughs> też może być. Tak, a daj go tutaj ze względu na Uzena. Tak się prezentuje nasza lista. I to tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć. Siema, elo.